No, kogoś mają. Gdzieś nawet widzieli te światła pewnie. No, widzicie światła na bank. Kogoś mają. No trudno. Ważne, że nie mnie, słuchajcie. To jest ważne. Dzień dobry. Dziś na szczęście jest już piątek. Jeszcze tylko dziś. I jutro po prostu nie wstaję z łóżka. Chodzę jak zombie przez ostatnie dni. Nie mam sił nawet wstawać dzisiaj. Ale muszę. Uff. O, rybki dzisiaj. Popatrz się tutaj. Popatrz się.
Na zabawkę się patrzy.
Pozbyli się dziecka z domu i muszą teraz wynagrodzić sobie, nie? <laughs> Hello! Jestem dzisiaj. Dzisiaj już... O, do przodu jadę. Dzisiaj już widzicie mnie na sam koniec mojego dnia. A to dlatego, że prawie cały dzisiejszy dzień spędziłem na spaniu. Słuchajcie, oczywiście tam rano miałem jakieś lekcje, gdzieś tam pojechałem, byłem u mojej mamy zobaczyć nowego psa, którego mają, właśnie Billy'ego, którego pewnie widzieliście. Moja mama musiała sobie pewnie wynagrodzić to, że syna już w domu nie ma, to musiała po prostu zastąpić mnie pieskiem, ale jest taki uroczy, że no pewnie sami widzieliście zresztą. I przez ostatnie dni chodzę totalnie jak zombie. I uwaga, zauważyłem też to, że odkąd nagrywam te vlogi, to też chodzę po pierwsze późno spać, bo późno montuję te materiały. Mam mało energii w ciągu dnia i tak dalej. Być może właśnie przez to, że gdzieś do późna siedzę później przy tym komputerze jeszcze, bo takie zmontowanie na przykład tego materiału, który no, będzie dzisiaj, to będzie tam, nie wiem, krótko, 45 minut, ale zwykle takie zmontowanie takiego jednego odcinka, który wyglądacie jako 10 minut, no zajmuje dobrą godzinę, żeby to wszystko zmontować, ustawić, zrobić miniaturkę, powrzucać to, o Jezu, no trochę tego jest. Ci, którzy zajmują się montażem i tak dalej, na pewno wiedzą dokładnie, o czym mówię. No i od jutra, słuchajcie, teraz jadę jeszcze na jedną lekcję, potem wracam do domu, mam jeszcze jedną i mam, słuchajcie, luz. Mam mały urlop aż do wtorku włącznie, gdzie nie zajmuję się totalnie niczym, będę odpoczywał. Taki mam zamiar, ale pewnie jak to ja sobie znajdę zajęcie i pewnie będę coś robił. Pewnie jutro zobaczycie, jak tam będę działał nad tworzeniem znowu tych maili, które miałem zrobić już wczoraj czy przedwczoraj. Ja już widzicie, nie liczę godzin i lat w ogóle, nie wiem, w której strefie czasowej żyję. Ale do czego zmierzam? Absolutnie nie przestaję tworzyć tego vloga. I tak jak postanowiłem sobie, że będę robił go przez 100 dni regularnie, czyli o... Jezu, mam takie szczęście, jedzie policja przede mną. Ja nie wiem, jak to oni mnie wyczuwają tutaj, że ja jadę. Jadą przede mną totalnie. Jakbym mógł teraz, to bym wam obrócił kamerę, ale w sumie mogę chyba mieć tak telefon. Jak ludzie mają nawigację w ten sposób, to czego ja nie mogę mieć tak telefonu? Wracając, dlaczego nie zamierzam przestawać z tym vlogiem? Dzisiaj, mimo tego, że nic się nie działo, To i tak mam temat, żeby wam o czymś właśnie powiedzieć. I nawet jak się nic nie działo, to myślę, że możemy pogadać właśnie o tym, dlaczego ja nagrywam tego vloga, dlaczego podjąłem się tego wyzwania. Pewnie nie mnie, chociaż tutaj trochę się cykam. Ale jakoś przejadę trochę zwolnię. Tu widzę, że no kogoś mają. Gdzieś nawet widzieli te światła pewnie. No widzicie światła na bank. Kogoś mają. No trudno. Ważne, że nie mnie, słuchajcie. To jest ważne. Wracając, dlaczego ten vlog? <laughs> Bo widzicie, nie mogę dokończyć treści. Postanowiłem, że nie będę gdzieś tam rezygnował, mimo tego, że nie mam o czym opowiedzieć w ciągu dnia, to i tak się zawsze coś znajdzie. Pierwszą taką przyczyną jest to, że chciałem udokumentować po pierwsze swoje życie, to co robię poniekąd, chciałem to udokumentować, dlatego że ja uwielbiam, słuchajcie, jak byłem mały na komunie, dostałem kamerę, taką starą od chrzestnej, dostałem kamerę i na tej kamerze po prostu nagrywałem różne głupoty. To jak się wygłupiałem, to jak gdzieś skakałem, jak tańczyłem. Kiedyś jak będę na tyle odważny, to wam wrzucę to, jak będziecie chcieli oczywiście, ale myślę, że to jest aż na tyle prywatne, że może lepiej nie. Ale ja uwielbiam na przykład, nie wiem, raz na pół roku, raz na rok wziąć te kasety i sobie je obejrzeć. Jezu, jak ja uwielbiam wrócić do tamtych jakichś momentów, kiedy ja byłem młodszy, nie wiem, wszyscy inni dookoła młodsi byli, jest jakiś ten świat był zupełnie taki inny. Uwielbiam to. I właśnie liczę poniekąd na to, że jak te moje vlogi odpalę sobie za 10 lat może, jak już będę, słuchajcie, leżał, wiecie, na Karaibach i tak dalej i powiem sobie, no to teraz Konrad, zobaczymy, jak ty do tego wszystkiego doszedłeś, to że będę fajnie to wspominał ten czas i że będę gdzieś tam sobie wdzięczny, że udokumentowałem to, co się działo w moim życiu, bo tak naprawdę jestem pierwszym takim pokoleniem w mojej rodzinie, które ma szansę udokumentować swoje życie, to, co się na przykład teraz dzieje. Mnie zawsze fascynowało ogromnie to, jak na przykład żył mój prapradziadek, albo prapraprapradziadek, albo jeszcze ktoś tam wcześniej, jakie życie ci ludzie mieli, kim były te osoby, co oni robili w swoim życiu. Na pewno wiem, że na pewno zajmowali się gorzelnictwem, bo tutaj ja mam rodzinę, która gdzieś tam zawsze, zawsze z gorzelnią była powiązana. No ja jestem akurat tym, który odszedł od gorzelnictwa, ale właśnie mnie to interesuje. Czym jakby zajmowali się moi przodkowie, jakie życie oni wiedli, czy zmagali się z podobnymi problemami jak ja. Mnie to niesamowicie zawsze gdzieś tam tak interesuje. No i ja jestem takim pierwszym pokoleniem, które ma szansę to dokumentować, żeby moje dzieci mogły później to zobaczyć, moje wnuki, moje prawnuki. To jest po prostu niesamowite i postanowiłem skorzystać z tej okazji. Druga rzecz jest też taka, że mam szansę dokumentować Swoją... Jezus, mam autobus przed sobą i myśmy się prawie zderzyli. Druga rzecz jest taka, że mam szansę dokumentować wszystko to, co się teraz dzieje, to czym się zajmuję, czy jak właśnie rozwijam sobie tę moją Akademię Chińskiego, to co robię, żebym mógł później zobaczyć sobie, jak to wszystko wyglądało gdzieś tam z drugiej strony i zobaczyć, jakie błędy popełniałem, czego mogłem robić więcej. No to jest niesamowita rzecz. I poniekąd też właśnie trzeci powód jest taki, że być może znajdą te nagrania osoby, które zmagają się z podobnymi problemami, nie? Gdzieś tam, którzy rozkręcają swoje własne biznesy i myślą, Boże, mi to nie wychodzi, bo ja nie potrafię zrobić tego, nie mam sił zrobić tego i tak dalej. No to nie jesteś sam. Ja też często gdzieś tam nie mam siły czegoś robić i tak dalej, ale próbuję, próbuję, bo wiem, że warto. To jest taka trzecia rzecz. Czwarta rzecz. Jaka jest czwarta rzecz? No oczywiście mam tę możliwość, że mogę Wam pokazać od kulis dokładnie, co się dzieje w moim życiu, żebyście widzieli, że nie jestem tylko tym Konradem gdzieś tam sprzed komputera, czy jak mamy lekcję, czy tym, który tam na kursach online coś tam Wam opowiada o chińskim, ale że jestem takim normalnym, no ja nie jestem normalnym, ja jestem niezwyczajnym człowiekiem, który być może jest trochę narcystyczny, ale gdzieś tam sobie po prostu żyje obok i właśnie jedzie na przykład teraz autem i możecie sobie to pooglądać przy kawce na przykład. To jest taka rzecz, dlaczego to nagrywam. Kolejna, nie wiem, tam piąta czy szósta rzecz, już nieważne. Tak to, co mi teraz przychodzi do głowy, to ten vlog jest też takim moim dodatkowym motywatorem do działania, nie? Tak jak te moje, czy to treningi, czy ta moja dieta i tak dalej, to poniekąd jestem tak jakby zobowiązany, czuję się takie zobowiązanie, że Boże, Konrad, tutaj na vlogu mówisz o tym, że ty ćwiczysz, a dzisiaj nie ćwiczyłeś, ty to jesteś pozerem i tak dalej, więc gdzieś tam z tyłu głowy mi to zostaje, nie no dobra, nie mogę tylko na filmikach ćwiczyć, muszę też poza filmikami ćwiczyć, czy poza filmikami trzymać tą dietę, czy jakkolwiek, o dzisiaj na przykład zrobiłem to, to i to, no to też wam pokazuję tak jakby, że no nie zawsze jest tak kolorowo, więc to jest taki też mój czynnik zapalny do tego, żeby trzymać się tego, co sobie postanowiłem. Kolejna rzecz, którą tak myślę, że można pod to podpiąć, to jest takie coś, że próbuję sobie też coś udowodnić, że skoro podjąłem tak pyk nagle taką decyzję, że nagram 100 takich odcinków z mojego życia codziennie, to że tego dopnę i będę się starał tego pilnować. Nie wiem, być może na 37 odcinku już odpadnę i powiem, że mam serdecznie dość, ale ja mam nadzieję, że wtedy w komentarzu zwrócicie na to uwagę i powiecie: Konrad, ty leniu leserze jeden, wracaj gdzieś tam nagrywać i tak dalej, leniu śmierdzący, nie robię ty. Dodatkowa taka rzecz, dlaczego ja to robię, ja bardzo często, praktycznie zawsze staram się nagrywać tak jakby z pierwszej okazji, nie? Gdzieś tam, żeby nie nagrywać tego 100 razy. Okej, cięcie, cięcie, cięcie. Nie, staram się za pierwszym razem to, co mi przyjdzie do głowy powiedzieć, dlatego, że w pewien sposób gdzieś ćwiczę nie tyle swoją dykcję, ale na przykład zauważyłem, że już coraz mniej robię tego I jednak jak człowiek coraz więcej mówi, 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 to zaczyna się kontrolować, bo ja montując te materiały, to potem właśnie słyszę to co chwilę i mózg mój zapamiętuje i pozwala mi się tego pozbyć na przykład teraz, kiedy z wami rozmawiam. No i najważniejsza rzecz, nie wiem, która siódma, ósma, Bóg wie, która, nieważne. To jest też taka, że zauważyłem, że trochę ćwiczę swoją kreatywność, wymyślanie pewnych rzeczy, no bo muszę przygotować materiał na jakiś fajny temat, mam nadzieję, który będzie dla Was ciekawy i co chwilę o czymś myśleć, o czym mógłbym Wam jeszcze opowiedzieć, nie zawsze posiłkując się tymi pytaniami, które mi zostawiacie, bo czasami muszę coś kreatywnie wymyśleć sam, więc to jest takie fajne ćwiczenie mięśnia kreatywności, że tak powiem. No i słuchajcie, najważniejsza rzecz, ja mam tak słabą pamięć, że ja w ogóle nie pamiętam nic, co się dzieje. I te vlogi, jak ja wieczorem siadam nagrywać, to pozwalają mi w ogóle przypomnieć sobie, co ja robiłem w ciągu dnia. Jak Boga kocham, jak ja czasami montuję, mówię, patrzę, co? To ja dzisiaj byłem z tym, nie wiem, psem na spacerze, albo co? To ja dzisiaj jadłem to, ja już nie pamiętam. I te po prostu vlogi mi na to pozwalają. To jest to, dlaczego montuję te vlogi, dlaczego je tworzę cały czas, dlaczego robię cały czas to samo. Słuchajcie, jeżeli myślicie nad tym, żeby usprawnić w waszym życiu procesy typu <laughs> kreatywnego tworzenia, czy nauczenia się montowania, bo też mi to pomaga gdzieś tam szybciej montować te materiały, to myślę, że taki vlog jak sobie założycie, to jest świetna rzecz. Albo kiedy myślicie o tym, żeby na przykład mieć dokument, który za 10 lat pokaże wam jakby to, czym się zajmowaliście, co robiliście, kim byliście te 10 lat temu, albo żeby zostawić to gdzieś dla potomnych trochę, to też takie będzie fajne, miłe, za 10 lat sobie to odtworzyć. Dobra, słuchajcie, kończę na razie, bo idę już do mojego ucznia, bo przyjechałem, spadam. Później może jeszcze coś dogram, zobaczę, może, może nie, zobaczymy. Tak więc ja wracam do domu, jeszcze jedna lekcja dzisiaj i słuchajcie, urlopik, na który czekałem bardzo długo. No ale tutaj szybko jeszcze tak podsumowując, bo zaraz będę wyłączał te światła. To tyle. Dzisiaj tyle chciałbym Wam powiedzieć o tym, dlaczego w ogóle postanowiłem nagrywać tego vloga i dlaczego chcę to kontynuować, mimo tego, że zawsze będę oczywiście starał się, żeby dawać Wam jak najlepsze tutaj treści, informacje i tak dalej. Natomiast mówię, nie zawsze będzie to połączone z językiem chińskim typowo. Jak najbardziej będę chciał się na tym skupiać, czy to na jakichś poradach, czy różnego tego typu rzeczach, nie tylko może o samym języku chińskim, ale też właśnie od tej drugiej strony będę chciał pokazać siebie i takich parę pomysłów podrzucić, typu co ja bym doradził młodszemu sobie, na przykład, nie wiem, jakieś 5-6 lat temu, typu, żeby właśnie nie bać się, zacząć już teraz, jak planujesz coś robić, czy zacząć uczyć się nowej rzeczy już teraz, czy jeśli zaczynasz się uczyć, to w jaki sposób, jak do tego podejść, to myślę, że to jest Ciekawa sprawa. Ja w sumie chciałbym, żeby mi ktoś kiedyś te kilka lat wstecz w taki sposób mógł właśnie wyjaśnić, trochę się podzielić tym, jak to wygląda u niego. Mam nadzieję, że te materiały są dla Was wartościowe. Jeśli nawet nie będą, to przykro mi, materiały i tak i tak będą się pojawiały, bo też poniekąd robię to dla siebie, żeby móc za jakiś czas sobie zerknąć, tak jak wspomniałem, na te filmy, które te tworzę, na to udokumentowane moje życie, bo mogę i na to absolutnie nie ma innego jakiegoś argumentu, po prostu mogę, więc sobie będę tworzyć i mam nadzieję, że uda mi się wytrwać te 100 dni. Jutro pewnie, jak coś wrzucę, to zobaczycie na pewno, jak walczę z podpinaniem listy mailingowej, bo już w końcu chcę to puścić, bo to jest też jaka jedna rzecz, którą mam ciągle otwartą i którą po prostu nie mam czasu, żeby siąść, ale jutro myślę, że sobie na kanapie otworzę laptopka i coś tam popracuję. Dobra, spadam, bo wyjeżdżam, zaraz mnie znowu policja jakaś złapie, gdzieś będą na mnie czekać. Lepiej, żeby mnie nie złapali, bo będę nagrywał z więzienia wtedy, więzienia dla przestępców, którzy nagrywają podczas jazdy, no ale mam nadzieję, że to się nie stanie. Dobra, trzymajcie się, na razie, hej!